Dzisiaj jedziemy... Jesteśmy w nowej serii o nazwie Polskie Gospo. To jest taka case'a, ale okej. Okay. Jedziemy sobie do nowego domu. Tak, słuchajcie, Polskie Gospodarstwo. Pomysł jest od polskiego X jeden, więc pozdrawiamy. Jedziemy. Nie, zakupiłem sobie nowe gospodarstwo. A mogę się w tle widzieć case'a, ktoś się wystawił. I w następnym odcinku prawdopodobnie go zakupimy. Cio, no, widziałem na ogłoszeniu, jak jechałem. Ja myślę, że jechałem. Mają rozpytanie case'a za sto, chyba trzysta siedemdziesiąt tysięcy. A ja właśnie taką sumę posiadam. Już my zajeżdżamy coś na gospodarstwo. Też widać. Tylko ciekawych sąsiadów. My jedziemy. I będziemy skręcać. Mam oczywiście na maszyny, stawieniu maszyn jest też tak samo od polskiego. Jeden. No, chciałbym zobaczyć najciekawszą serię, to ma być chyba seria dwa. Nie wiem, co to znaczy. Więc się zajeżdżamy. Ops. Więc tak, pierwszą co mamy. Kurde, musi się powoli spadać. Yy, takie coś. To jest w kolorach Zetora. To jest Cezar. Było to ciekawe rzeczy. I tutaj no podobna maszyna, tylko że to jest właśnie dodać pół, matka Zetor, R. No i przedłużając, idziemy tu. No co jest tutaj? Polski to będzie nie wiedział. Tak. Co mamy gości? Mamy takiego Zetorka. Mogę słuchajcie, w ten sposób do przypadku. Kurde. Widzicie, no taki typowy Zetor. O, ruszymy sobie. Eee, tak. To jest Zetor. Tutaj mamy kombajna, nie chcę nie ruszać, bo później mam animację, nie chcę się tym bawić. To zaraz jeszcze ciekawe. Kurde. Niestety nie, nie chcę się dostać ciągle ciąć. Zmienimy, okej. Mamy ciągnik tutaj. Mianowicie Ursus, Massey Ferguson. Ciekawy ciągnik, czerwony. Ursus, Ursus czy Massey Ferguson, jak chcecie. I teraz największą część gospodarstwa. Ech.
Um, dobra. Większa maszyna. Na razie taka. Ale spokojnie, spokojnie. Coś będziemy patrzeć, to sobie kupimy większy. Jakby. I patrzcie, jak kozacki. Patrzcie, jak się to kręci ładnie. No. I my sobie to opuścimy. Czy wyjdziemy. A jeszcze jak widzicie w tle jest jeszcze mały ciągnik jeden. Taki małe główienko. Okej. To mamy te coś. Coś, czego na pewno polski X jeden nie lubi. Nie wiem, czy na gospie. Jeszcze takie małe, fajne. Posłuchajcie jeszcze jego dźwięku. No, takie słuchajcie, typowy dla mnie taki bardziej samochód, albo ciągnik. Coś słychać. I tak, przejdziemy sobie jeszcze na jedną, na jedną część gospodarstwa jeszcze. Od... No tam stoi jeszcze coś do tura, nie wiem jak to się nazywa. Yy, przyczepę tutaj na header. Ale zawsze to na header. To mówi. Tam jest nasz dom. To jest skład. No i tutaj jest coś, co chciałem wam pokazać. Taka oto piękna, duża talerzówka. Ale co? Nieważne. Jedziemy dalej. Jedziemy sobie. La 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 la. I tutaj słuchajcie, mamy dużą, drugą, dużą, drugą część gospodarstwa, jaką jest bar chyba. I kolejna rzecz do Zetora. Zetora. A mianowicie przyczepa. No i polski zęby, co to, to pole jest właśnie gracza, który zacznie grać i ono już jest zasiane, więc ty polski X jeden, to jest dla ciebie informacja, że to pole już jest zasiane i nie musisz tylko czekać, aż ono wyrośnie, możesz je na przykład opryskać. Yy, jak ono urośnie, to już możesz je zbierać, bo to jest twoje pole. To była informacja polskiego X jeden. Jest oczywiście myjka.
Oczywiście, oczywiście o tej myjce się dowiedziałam od polskiego X jeden. To jest takie coś i się nie muszę pracować z zasypionymi ciągnikami. A tutaj jest oczywiście przyczepa marka Ferguson, yy, marka Zeto. To jest tutaj, słuchajcie, takiego Zetorka typowego. I co, jak chcecie, pokażę wam coś. O czym polski X jeden, jeżeli chcesz a kupić sobie jakąś przyczepę, kogoś, wystarczy sobie to kupisz. Czemu ci pokazuję, czekaj. O. Pyk. Widzisz polski? Chcesz zakupić jakąś przyczepę? Coś w tym stylu? Coś sobie takie coś. Jeszcze tym przyjechałem. I patrzcie, o, taka duża przyczepa. Um, szybkie cięcie. Wracamy. Yy, coś, takie coś. Takie wielkie przyczepy, no powiem wam. Nawet mocne. Cóż, to by było na tyle z tego odcinka. Yy, ja jestem Karol Shadow. Tutaj jest nasz końcowy zestaw. Ja się wami żegnam. Cześć. No i pa pa.